Akumulatory Specpart, Łomża Broniewskiego 22 zaprasza po największy wybór akumulatorów w mieście, takich marek jak Varta, TAP, X-Pro, Specbat, Force z 3-letnią gwarancją, Exide Premium oraz Excel, akumulatory do UPS-ów, akumulatory motocyklowe, akumulatory do samochodów z systemem start-stop, ZAP, Centra, Grom z 3-letnią gwarancją oraz Achu. Dodatkowo zapraszamy na bezpłatne badanie starego akumulatora w pojeździe, alternatora oraz rozrusznika. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do piątku w godzinach 9:17, sobota 9:14. Zapraszamy.